Dobrze, cześć kochani. Witam Was w moim pierwszym vlogu. Dwa dni temu otworzyłam kanał, a dzisiaj już vloguję. Tak, postanowiłam iść za ciosem i pogadać troszkę do Was, pokazać, jak wygląda mój dzień. Jest godzina piąta trzydzieści, dzieci wstały piąta, o godzinie piątej dziesięć i dzień zaczął się u nas od kłótni. Mm, teraz właśnie podam im śniadanko i zaczynamy dzień.
Mam dużo. Dobra.
Brawo!
Brawo!
Moje dzieci są już po śniadaniu. Tak, no, naprawdę zjadły tyle. Same. Ja nic nie jadłam jeszcze. Ja zjem dopiero śniadanko, jak oni pójdą do przedszkola. Albo jeżeli, nie wiem, szybciej mi się zachce, no to wtedy sobie coś przyszykuję, ale na razie lecimy się bawić. Jest. Stop. Kto pierwszy pokazuje? Kto mi powie, co to jest? Kto mi powie, co to jest?
Łódka.
Co? Kto mi pomoże? Ustawiamy czas?
To ile mi?
To czas! Start! Kto szybciej pozbiera? Kto więcej klocków? Na razie Czaruś na prowadzeniu. A Iga stoi z boku i się przygląda. Kto pozbiera więcej klocków? Wygrywa na razie mama. Czy to będzie Czarek? Czy to będzie Iga? Zaraz się okaże. O, widzę, że Iga goni mnie, goni. I Czarek goni. Kto to wygra ten turniej? Juhu! Remis!
A ty nie.
Ja nie.
A jako?
Hop.
A ja.
Hop. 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 Idziemy tu wlewać? Nie, małe zakupki. Większość rzeczy mam, tylko muszę kupić chleb. Płatki kosmetyczne, bo mi się skończyły, ale w ogóle jest ósma dziesięć, a zobaczcie, jak jest jeszcze ciemno. Zima.
Biorę jeszcze pomidory. Na razie nie potrzebuję, ale ja lubię mieć w zapasie, bo czasami tak mam, że mam jakieś danie i właśnie potrzebuję sos taki pomidorowy i to wtedy dodaję. Taki sos na przykład kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt. To jest na polskie gdzieś w granicy sześć siedem złotych. No, oczywiście możemy znaleźć też tańsze pomidory, które kosztują siedem dziewięćdziesiąt, ale patrząc na skład już nie zadawalają mnie. Wróciłam już do domu, to są moje zakupy. Chciałam Wam tylko pokazać, że za to tutaj zapłaciłam sto pięćdziesiąt koron. To jest w przeliczeniu gdzieś około sześćdziesiąt trzy złote. Wydaje mi się, że to jest dość dużo, bo co kupiłam? Pomidory, tylko dwa, trzy koncentraty. Kupiłam jeszcze taki fajny jogurcik. Yy, trzy korony yy, więcej, jest taki sam, ale z dużą dodatką cukru, więc wybieram ten z, bez dodatków cukrów. Chleb wychodzi w okolicach dziesięciu złotych przy zakupie dwóch, bo inaczej jeden chleb kosztuje czterdzieści jeden koron. Ale jeżeli się bierze dwa, to jest dosyć duży rabat, także się opłaca. Ach, i tych ra-, tych rabatów, Boże, o rabatach. Tych kalendarzy nie kupowałam, tylko można sobie je wziąć przy kasie, a mi się przydadzą, zawsze coś tam sobie zapisuję. Dobra, dzieciaki są już w przedszkolu. Yy, zakupy, jakie zrobiłam, Wam pokazałam. Teraz muszę się zabierać za porządki domowe. Mam troszkę, mam co robić po prostu, ale w sumie i tak nie jest najgorzej z tego <laughs> powodu, że bywa czasami, że przed przedszkolem jest zdecydowanie gorzej. Także ja się zabieram za to. Yy, muszę nanieść drewna, ale najpierw muszę sobie zrobić kawę. Jeżeli mi się uda i znajdę chwilę, to zrobię sobie dzisiaj paznokcie. Nad, nad brwiami muszę troszkę popracować, bo już jest co robić. Yy, chciałabym jeszcze zrobić porządek w swojej szafie, bo za niecałe dwa tygodnie. Gdzie? Za półtorej tygodnia jedziemy do Polski. Yy, część ciuchów chciałabym zabrać mojej siostrze. Yy, no, mam co robić, mam co robić. Na, na pewno do czternastej nudzić się nie będę. Także ja się zabieram za to. Kawa, a potem cała reszta. Pa! Z takim rozmachem zamykałam lodówkę i poszła mi szybka. A to ja i mój mąż. Już byłam w ciąży w drugim miesiącu na sesji.
Dobra, dom już ogarnęłam. Prawie. Jeszcze muszę poodkurzać, pomyć podłogi, yy, łazienkę posprzątać jeszcze, ale kuchnia, pokój, już zabawki, wszystko sprzątnięte. Ale zanim y, zacznę odkurzać, to stwierdziłam, że sobie nałożę maseczkę i w tym czasie, co będzie ona sobie działać, ja będę właśnie to robić. Więc zaczynam najpierw od wyrywania brwi. Mam super profesjonalny sprzęt, z tego powodu, że zawsze robię to w łazience na stojąco, no ale chyba na potrzebę vlogów będę musiała sobie zakupić lustro takie, wiecie, ładne, żebym sobie postawiła i będę się malować razem z wami, bla, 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 tak? Dobra, zaczynamy. Więc będę robić sobie tą maseczkę. Łyk wody i do maski. Nie wiem, gdzieś tu powinno być, no ale już zrobię to paluchem. Mało profesjonalnie. Ale i tak będę nakładać ręką, więc idę po gumkę i będę dalej nakładać. Tak wyglądam teraz. Dobra, zanim zacznę myć podłogi, o, już trochę mnie ściągnęła, wstawię rosół, ponieważ jutro jestem długo w pracy i pomyślałam, że nie będę miała czasu na obiad, bo odbieram dzieci zaraz po przedszkolu, zaraz po przedszkolu, z przedszkola zaraz po pracy, więc wstawiam rosół i będzie obiad z głowy na dwa trzy dni.
Yy, obieram warzywka na, na ten rosół, ale chciałam Wam tylko powiedzieć, to jest mój pierwszy wro-, wrok, vlog. Yy, nie wiem, czy będę za każdym razem nagrywać wszystko, co jem i w ogóle. Wiem, że chciałyście wiedzieć. Dzisiaj jeszcze to nagram. Jak to zmontuję, zobaczę, yy, ile czasu mi w ogóle zajmuje, bo podejrzewam, że będzie to dość długi vlog. Jeżeli będziecie chciały to oglądać, no to ja oczywiście mogę takie informacje też dawać, ale yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co dzisiaj moim drugim śniadaniem powinna być kakaowy bana-, kakaowo-bananowy deser z migdałami. Natomiast ja za godzinkę i piętnaście minut zaczynam trening na live'ie, więc y, już czuję głód, bo jadłam o godzinie siódmej, a jest za piętnaście jedenasta. Zjem sobie banana i zjem sobie migdały. W przepisie jeszcze powinno być, powinien być jogurt naturalny, naturalny i kakao. Nie będę teraz tego jeść, tylko po prostu po treningu wypiję sobie odżywkę białkową. I tak to u mnie wygląda. I tak to właśnie wyglądało też na diecie y, B-Diet, bo teraz jestem na Vitali. Jest to praktycznie to samo, że y, robiłam ją pod siebie, mimo że nie trzymałam się tak sto procent. Znaczy trzymam się, bo gramaturowo zważyłam, żeby było czternaście gramów migdałów, ale y, nie byłam tak, wiecie, tak ślepo zapatrzona w cudzysłowie w kartkę. Dobra, lecę, naprawdę będzie to długi materiał. Dobra dziewczyny, ja już jestem po treningu. Chyba nie muszę tego mówić, bo same widzicie, jak wyglądam. Robiłam dzisiaj killera Ewy Chodakowskiej na live'ie. Było super. Lecę się kąpać, pić białeczko i siadam, nagrywam za was, dr-, zaraz dla Was film, który już jest na y, moim kanale. Link dam w opisie i powiem tak jak wszystkie youtuberki. Dobra, lecę, pa! Gdzie jest te cztery? Ja sama nie wiem.
Tu jest. Tu jest.
Nie, to jest osiem.
Tu jest mama. Tu jest mama.
Tu jest.
Pokaż. Tu jest. Pokaż. Tu jest. Tu jest.
Open up. U O P E N. Hit you on B B M.
Ozdabiamy choineczkę teraz. Tutaj choinkę ozdabiaj, tutaj.
Tak są.
Dobra, my już przyozdobiliśmy mm, nasze choineczki, tak jak widzieliście przed chwilą na filmiku. Teraz zbieramy graty, manatki i jedziemy na kawkę do koleżanki. Ja już kończę dzisiejszego vloga. Nie zdążyłam zrobić paznokci. Na obiad zjadłam jeszcze lasagne, która, którą pokazywałam Wam w poprzednim filmiku. Mm. I tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy mam więcej y, kręcić takich vlogów, czy coś w nich zmienić. No i nic. Buziaczki. Pa!
It is desirable to have them of the same size.